Stworzenie świata w mitologii chińskiej. Podobnie jak w mitologii greckiej, na początku był chaos. Mieścił się on jednak w jaju, w którym przez osiemnaście tysięcy lat spał i rósł Pangu. W pewnym momencie zrobiło mu się za ciasno, zaczął się rozpychać i jajo pękło. Wraz z nim z jaja wydostały się dwa rodzaje elementów. Elementy lekkie związane z energią yang, które zaczęły się unosić, tworząc niebo, i ciężkie elementy, czyli elementy yin, które zaczęły z kolei odpadać, tworząc ziemię. Pangu stał się gwarancją tego, że lekkie i ciężkie elementy nie zmieszają się ponownie, ponieważ trzymając niebo nad ziemią stale zwiększa odległość między nimi. Nastał moment, w którym Pangu był już tak zmęczony dźwiganiem niebos, że umarł, a z jego części ciała powstały różne elementy tworzące świat. Tak na przykład z jego oddechu powstały chmury i wiatr, z jego głosu powstał grzmot, z lewego oka słońce, z prawego oka księżyc. Kończyny Pangu zamieniły się w góry, krew w rzeki i wodę, skóra i owłosienie w roślinność, a broda w gwiazdy.